Już osiemnasty raz z cyklu naszych konferencji jako firma Blattin organizujemy na terenie całej Polski ciąg konferencji, w którym przekazujemy nasze doświadczenie blatinowskie w hodowli, w żywieniu zwierząt, poparte również wykładowcami, których zapraszamy z zagranicy, z różnych kontynentów. W tym roku mamy gościa z Kanady, który jest wieloletnim doradcą na stadach kanadyjskich. Chciałby nam się podzielić podczas tego cyklu swoimi doświadczeniami, jeśli chodzi o utrzymanie, żywienie zwierząt i zarządzanie stadami, ale przede wszystkim trzymamy polską myśl hodowli, ponieważ osiemnasty raz prowadzi to szkolenie również dla nas profesor Zygmunt Maciej Kowalski z Krakowa. Jesteśmy mu za to wdzięczni i on tą myśl z nami trzyma. Co roku cieszymy się ogromną konferencją przez te pięć dni, jeżdżąc po całym kraju. Średnia statystyczna to jest w okolicach stu pięćdziesięciu osób na spotkanie hodowców. Także doświadczenie pokazuje, że potrafimy to robić z dużym sukcesem.
Na moim dzisiejszym wykładzie starałem się hodowcom uzmysłowić, jak wiele zależy od żywienia. Dyskutowaliśmy o problemie okresu bezrujowego po porodzie, o, o problemie tak zwanych cichych rui albo braków rui, nie, nie, niewłaściwego manifestowania, a także o tak zwanej zamieralności zarodków, z jakiego powodu ona ma miejsce. Starałem się udowodnić, że to wszystko albo bardzo wiele zależy od tego, jak hodowcy żywią krowy.
Moim zdaniem takie konferencje są bardzo potrzebne. Można z nich wynieść wiele ciekawych informacji, które z pewnością wykorzystuję w swoim gospodarstwie i na których chętnie się pojawiam.
Konferencja bardzo fajna, między innymi osobiście po raz pierwszy doktora Kowalskiego miałem przyjemność usłyszeć. Sporo rzeczy postaram się przenieść z tej konferencji na, na swoje podwórko. Ponadto atmosfera była taka dość luźna podczas tej, tej, tej konferencji. No i jestem bardzo zadowolony za, jeszcze raz, tak jak mówię, za zaproszenie.